Witajcie. Dziś zajmiemy się zmiennymi statycznymi oraz takimi, które są wbudowane w system operacyjny. Mamy kilka zmiennych statycznych, na przykład null, opisująca matematyczne 0 lub logiczne nic. Mamy również zmienną zatwierdzenie, czyli prawda, oraz zmienną false, czyli zaprzeczenie, które ma również matematyczne 0. Natomiast true jest matematyczną jedynką. Mamy również zmienną profile, którą omawialiśmy wcześniej, czyli wskazuje lokalizację profilu użytkownika ładowanego podczas startu samego PowerShella. Tutaj widzimy tylko jeden wpis, natomiast jak weźmiemy select gwiazdka, będziemy widzieli komplet informacji. Następnie mamy statyczną PS version, która nas informuje o wersji PowerShella zainstalowanej w systemie operacyjnym. Mamy również home, lokalizację folderu przypisanego do użytkownika. Ta informacja jest zawsze w kontekście użytkownika. Mamy również PS Home, która nas informuje o lokalizacji komponentów PowerShella. Mamy również zmienną error. W tej zmiennej przechowujemy informacje dotyczące błędów. Na przykład, jeśli sobie zadeklarujemy wartość zmiennej a jako numeryczną 1, następnie do tej zmiennej a próbujemy przypisać wartość zmiennoprzecinkową, pojawia nam się błąd. Natomiast uruchamiając zmienną error, widzimy informację o ostatnim błędzie, który został wykryty podczas działania naszego skryptu. Mamy również zmienne matematyczne math, która jest podstawą logarytmu naturalnego, która się nie zmienia w czasie. Mamy również zmienną pi. Zatem jeśli potrzebujemy wartości zmiennej pi, zawsze możemy użyć takiego zwrotu. Mamy również zmienne, tak zwane środowiskowe. Environment, AppData, Czyli mamy lokalizację informacji i konfiguracji zainstalowanych aplikacji na komputerze, ale w kontekście użytkownika. Mamy również zmienną environment computer name. Jest to zmienna wskazująca nazwę komputera. Ona się nie zmienia w czasie oraz jest niezależna od profilu użytkownika. Mamy zmienną username i ona zawsze nam poda informację w kontekście użytkownika i jego nazwy. Zmienną często się wykorzystuje w momencie, kiedy chcemy wyświetlić jakąś informację albo użyć nazwy użytkownika w kontekście jakiegoś działania. Mamy również informację o instalowanych programach, a właściwie mówimy o ścieżce, w której zostały te programy zainstalowane. Program Files. Jest to ścieżka do aplikacji 64-bitowych. Natomiast mamy jeszcze informacje o aplikacjach 32-bitowych zainstalowanych na systemie 64-bitowym. Te wszystkie informacje są to zmienne środowiskowe, czyli na przykład możemy sobie wejść w system, zaawansowane i mamy zmienne środowiskowe. Wchodząc tutaj, mamy dokładnie te same informacje. Drive Data, Java Home, Path, czyli wskazanie, gdzie są zainstalowane aplikacje, które można uruchomić na przykład command line'ową. Mamy również username. Ta informacja tutaj jest w kontekście użytkownika system, dlatego jest tutaj system. Mamy WinDir, która nam wskazuje instalację systemu operacyjnego. Spróbujmy. Environment, WinDir, C Windows i mamy C Windows. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.